Z tej strony Poradnikowiec. Dzisiaj nagram wam poradnik, jak zginąć w 0.00.00 sekund. To tak. Wybieramy Mr Hippo. Dajemy go na przykład na 20, obojętnie. Go. Dla nowych widzów gram na telefonie. To tak. Wchodzimy w Duck System. Możemy go tutaj przywołać. Obojętnie gdzie go przywołamy, żeby do nas przyszedł. Tutaj otwieram. Wyskakuje mi. I teraz tak. I teraz będziemy czekać, ale dla tych, co nie wiedzą, nie czekamy. Wychodzimy z gry. Wchodzimy i tak wyłączcie i widzicie? I przegrałem. I sami widzicie, tutaj jest 0 sekund. A jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to ten gościu gada. Posłuchajcie.
It's not easy for a hippopotamus to fit up there, and not easy to get down either. Not as young as I used to be, as you can see. I used to be able to do all this.
Okej. To na tyle z tego filmiku. Poradniki będą właśnie takie krótkie. Czasami będą filmiki, takie jak gram w coś. Dobra, to na razie. Cześć.